Wigry Suwałki rozegrały u siebie mecz trzeciej kolejki z Limanovią Limanowo, beniaminkiem drugiej ligi. Biało-niebiescy dominowali na boisku od pierwszego gwizdka. Wielokrotnie przed szansą zdobycia gola stawał Tomasz Tuttas, lecz wciąż brakowało skutecznego wykończenia.
Mieliśmy kilka sytuacji, których nie wykorzystaliśmy.
W 38 minucie pięknym strzałem popisał się Artur Bogusz, zawodnik grający w barwach SKS-u od początku nowego sezonu.
Wiedzieliśmy o tym, że jest to bardzo trudny teren. Aczkolwiek mówię, zagraliśmy całkiem, całkiem niezły mecz.
79 minuta, zmiana w drużynie Limanovii. Na boisko wchodzi Karamo Sané, który już 3 minuty później daje gościom prowadzenie.
Nie tak dawno na boisko Karamo Sané.
W ostatniej sekundzie meczu na bramkę Limanovii strzela Bartosz Widejko, ustalając wynik spotkania na 1-1. Po sobotnim meczu SKS zajmuje trzecie miejsce w tabeli. Kolejny mecz biało-niebiescy zagrają na wyjeździe z Motorem Lublin.